Dzień dobry we wtorek. Pytacie się mnie właśnie o te moje jakieś świeże nawyki żywieniowe, czy ja czuję różnicę. Tak, czuję przeogromną różnicę. Czuję ból, żal i tęsknotę za węglami, bo ja uwielbiam gluten, wszystko co by mogła, to bym jadła z mąką. <laughs> No ale metabolizm już nie ten, tak więc <laughs> no, taki smuteczek czuję. Taki smuteczek czuję i lekkie rozdrażnienie, dlatego że mróz u nas, no okej, fajnie, lubimy taką pogodę, jeśli jest aura zimowa, ale po prostu w pracy jest to naprawdę bardzo, bardzo duże uciążenie i już chcemy, żeby było po prostu lekko cieplej, żeby łatwiej się wstawało i to tyle. Ostatnio wam powiem, bo mieliśmy okazję i <laughs> mieliśmy okazję posiedzieć sobie troszeczkę dłużej ze znajomymi, ale mamy taką świadomość i wiemy, jaką mamy pracę, że trzeba wstać, rozgrzać dłużej sprzęt, że dłużej ze wszystkim schodzi ze względu na to, że jest zimno, to po prostu zamienialiśmy się wcześniej i to jest takie właśnie uciążliwe. My zdajemy sobie sprawę z tego, jaki mamy zawód, ale też jesteśmy ludźmi i po prostu w takich warunkach, jak w chwili obecnej pracujemy, jest naprawdę ciężko.